Niebo do wynajęcia, niebo z widokiem na raj.
Wniebowstąpienie Pańskie. Moment, kiedy Pan Jezus kończy wszystko, co się dzieje tutaj na ziemi. Pozostawia uczniów, udaje się do nieba, zostaje od nich zabrany do nieba. I nam się gdzieś to kojarzy, że to niebo gdzieś w górę, tak? Często patrzymy wysoko, zadzieramy nasze głowy i szukamy nieba gdzieś pomiędzy chmurami, gdzieś w jakimś niebieskim spokoju. No właśnie, trzeba by na pewno. Czym jest niebo? Bo przecież nie może być jakimś takim po prostu miejscem, tak? Że zadrzemy głowę do góry i tam gdzieś już wysoko jest niebo. Robert Kasprzycki kiedyś, bodaj <clears throat> w 2009 roku taką piosenkę nagrał, a może wcześniej, nie pamiętam już, Niebo do wynajęcia. I zaczął od takiego <laughs> niezwykłego tekstu, że ktoś napisał na portalu ogłoszenia flamastrem, że jest niebo do wynajęcia. A potem próbuje szukać i jakoś próbuje myśleć, że to musi być niezwykłe miejsce. Aż wreszcie dochodzi do takiego zapytania siebie, gdy wraca do swojego domu, do bloku, gdzie mu się błękit z betonem miesza i pyta, gdzie jest to niebo? Ja myślę sobie, że niebo jest zawsze i wszędzie tam, gdzie człowiek jest z Panem Bogiem. Że niebo nie jest jakimś miejscem, ale jest pewnym rodzajem stanu mojej duszy, bliskości z Panem Bogiem, odczuwania tej bliskości, czucia jedności z Bogiem. Niebo jest zawsze wtedy, kiedy przyjmuję Chrystusa w Komunii Świętej. Niebo jest zawsze wtedy, gdy jestem z Nim blisko, gdy z Nim myślę, gdy jestem z Nim jedno w myśli, w działaniu, w odczuwaniu. Niebo. To pytanie na dzisiejszą niedzielę. Gdzie jest moje niebo? Jak wygląda moje wnętrze i moje serce? Czy tam jest rzeczywiście miejsce na niebo? Czy ktoś znajdzie we mnie niebo? Gdzie lokuję moje wszystkie nadzieje i marzenia? Czy to, co najważniejsze w moim życiu, dzieje się blisko Pana Boga? Z Nim, a więc w niebie? Oto chyba pytanie na dzisiejszą niedzielę, pytanie o moje własne niebo. O to, gdzie jest to moje ludzkie niebo. Niebo z widokiem na raj.
Niebo do wynajęcia, niebo z widokiem na raj.